Cześć, witajcie. W serii Oceniam Wasz Sprzęt bardzo często zwracałem Wam uwagę, moi drodzy, na to, że nie macie powieszonego monitora. I co? I tak na dobrą sprawę sam nie miałem powieszonego monitora, ale to się zmieniło. Zmieniło się jakiś czas temu i w końcu jeden z moich dwóch monitorów powiesiłem. Zobaczymy, jak to wypadło w praktyce, więc dlatego zapraszam Was w tym materiale na recenzję ramienia do monitora od firmy A O C. Tak, nie przesłyszeliście się, poza monitorami firma A O C robi również różnego rodzaju uchwyty do monitorów. Dzisiaj na warsztat wpadło ramię A O C A M czterysta, na którego recenzję Was zapraszam. Omawiane dzisiaj ramię do monitora pozwoli nam powiesić matrycę od siedemnastu do aż trzydziestu czterech cali o wadze od dwóch do dziewięciu kilogramów. Z ramieniem jest zintegrowane mocowanie VESA siedemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt pięć lub sto na sto, czyli dwa najpopularniejsze mocowania do monitorów. Ramię zostało wyposażone w mechaniczną sprężynę gazową, system do zarządzania okablowania oraz pełen komplet śrub do powieszenia naszej matrycy. Jak już wiemy, do jakich monitorów możemy stosować to ramię od A O C, to przyjrzyjmy się trochę chociażby jakości wykonania. Wszystko jest z solidnego metalu wykonane i naprawdę budzi duże zaufanie. Tutaj nie ma mowy o jakichś tanich komponentach, nawet plastik, z którego są wykonane chociażby pokrętła do zamocowania od spodu do blatu naszego monitora, jest wykonane z bardzo wysokiej jakości. Czuć, że mamy do czynienia z produktem premium. Dodatkowo sama sprężyna, która jest zamontowana w naszym monitorze, pozwala nam e, bezpośrednio ustawić ten monitor w zadanej mu pozycji. Nie ma najmniejszego problemu, żeby go podnieść i on, jak sami widzicie, zostaje, nie opada. Oraz możecie go sobie dostosować idealnie do Waszych potrzeb, zarówno na wysokość, głębokość, czy też właśnie tutaj same kąty e, pochylenia. Monitor oczywiście, bardziej ramię, posiada również funkcję pivota, więc dla osób, które chciałyby sobie podwiesić monitor i go używać w formie pionowej, jak najbardziej ten uchwyt będzie dobry. Sam uchwyt ma jeszcze wbudowane tutaj takie kanaliki do przeprowadzenia właśnie przewodów i naprawdę dobrze to działa. Moim zdaniem tutaj to jest ciekawie zaprojektowane i spełnia swoją rolę, a to chyba najważniejsze w tego typu rzeczy już w samym uchwycie do naszego monitora. Co moim zdaniem też mega istotne, sama podstawa ma od spodu tutaj taką pianeczkę, dzięki czemu nie porysuje naszego blatu, gdy chcemy ten monitor przyczepić do właśnie blatu. I to, że tak powiem, jest kolejny aspekt e, przemawiający według mnie właśnie do tego uchwytu, z racji tego, że producent pomyślał i zadbał o wasze biurka, bo zawsze możecie sobie, nie wiem, zmienić konfigurację monitoru, zmienić monitor i wtedy ten uchwyt będziecie musieli przesunąć. E, moi drodzy, ja jeszcze powiem jedno. Mój monitor, jak sami mogliście zauważyć, jest o, tak delikatnie przesunięty, nie jest na wprost. Znaczy uchwyt jest przesunięty, nie jest idealnie na wprost. Z prostego powodu. Od spodu mamy pokrętło, które przekręcamy i blokujemy do blatu właśnie biurka. I <laughs> niestety z racji, że ja mam tutaj zrobiony taki cable management wraz z takim case'em na wszystkie kable, to nie zmieściło mi się to idealnie na wprost. Wtedy mógłbym ten monitor idealnie, o może biorąc go w ten sposób, możemy go praktycznie idealnie na równo do ściany przyczepić. O, przyczepić, no nie przyczepić, <laughs> tylko e, tak na dobrą sprawę dosunąć e, idealnie do ściany. Niestety w tej pozycji mamy, e, nie możemy go tak na maksa w dół dać na równo z blatem, ale z drugiej strony, czy jest to jakaś też gigantyczna wada? No mało kto by używał na centymetry samego monitora nad blatem. Producent uchwytu chwali się, że ma pełną kompatybilność ze wszystkimi monitorami wspierającymi W S E siedemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt pięć bądź sto na sto. Ok, jest swego rodzaju to kompatybilność, ale nie do końca kompatybilność śrub, dlatego że o ile podstawa tak jakby uchwytu pasuje, tak już śruby posiadają takie uchwyty, dzięki którym będziemy mogli w łatwy sposób przekręcić właśnie ten monitor do naszego ramienia. Tylko tyle, że jeżeli macie, tak jak w tym przypadku ja, tutaj jest naprawdę wysokiej klasy monitor O L E D-owy, dokładnie jest to M S I Q D O L E D, model pokażę się Wam tutaj, a recenzję tego monitora znajdziecie w opisie bądź w karcie w rogu ekranu. Natomiast jeżeli chodzi o ten monitor, to on ma dość głęboko te śruby schowane, w sensie miejsce na śruby i dwie dolne, no ledwo, ledwo udało mi się dokręcić, więc tutaj tak z tą kompatybilnością różnie, zawsze można ewentualnie wtedy po prostu inne śruby zastosować, no tylko tych nie mamy oczywiście w zestawie. I tutaj rada do producenta moim zdaniem powinien dołączyć dwa komplety śrub. Jeden zwykłe na właśnie klucz, a drugie takie szybkie, żeby nie było problemu z kompatybilnością, bo, no tak jak mówię, różne są monitory. Producent mocno się chwalił, że ten uchwyt utrzyma monitory aż do dziewięciu kilogramów. No i tak się fajnie składa, że właśnie ten niepozorny dwudziestosiedmiocalowy O L E D za mną waży osiem przecinek trzy kilograma. No i co? I tak na dobrą sprawę jest bardzo dobrze, dlatego że on w żadnym stopniu nie opada, a regulacja sprężyny jest na tyle duża, że jak najbardziej mogliśmy ten monitor sobie tutaj ustawić w pozycji, jaką sobie życzyliśmy i on zostawał. Przede wszystkim działa to ultra łatwo, więc nawet osoby, które nie mają dużo siły, bez problemu sobie ten monitor ustawią pod swoje preferencje, co jest ogromnym zaletą oczywiście. Ale moi drodzy, najważniejsza jak zawsze jest cena. Jeżeli ten uchwyt by kosztował, nie wiem, pięćset sześćset złotych, to byłby kompletnie bez sensu. Ale na szczęście tutaj producent dobrze ten uchwyt wycenił. Przynajmniej na dzień nagrywania tego materiału e, kosztuje on w okolicach stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu złotych. I popatrzyłem sobie na konkurencję do tego uchwytu i szczerze powiedziawszy, podobna jest cenowo konkurencja. I okej, możemy się zgodzić, że nie jest to żadna rewelacja na tle konkurencji, że ten uchwyt jakby kosztował stówkę, to byłby hitem.
Na pewno, ale z drugiej strony weźcie pod uwagę jeden fakt. Ten uchwyt jest naprawdę genialnie wykonany, z rewelacyjnej jakości metalu, plastiku, ma świetną sprężynę gazową, a zarazem nie kosztuje więcej niż konkurencja. Czy konkurencja jest równie dobrze wykonana?
Nie wiem, choć się domyślam.
Więc ja z tego tytułu mogę z czystym sumieniem Wam polecić ten uchwyt. Natomiast jeżeli chcielibyście sprawdzić jego aktualną cenę, to zapraszam do opisu, gdzie znajdziecie odpowiedni link. Moi drodzy, ja oczywiście ten uchwyt zostawiam i zobaczymy, jak w długiej perspektywie czasu on się będzie spisywał. Postaram się go wrzucić jako mój daily uchwyt do mojego dużego trzydziestodwucalowego monitora, tylko muszę sprawdzić, czy on czasem nie jest za ciężki. Natomiast jeżeli się okaże, że uda mi się go powiesić, to oczywiście to zrobię i będę dla Was testował. Jeżeli coś będzie nie tak, to oczywiście nagram odpowiednią recenzję po, nie wiem, pół roku, roku bądź dłużej, dlatego koniecznie subskrybujcie ten kanał, żeby nie ominęły Was kolejne testy różnego rodzaju sprzętu komputerowego. Polecam zestawy komputerowe, oceniam Wasz sprzęt, a i pewnie się też trafią testy długodystansowe po roku czy dłużej jakiegoś sprzętu komputerowego. W tym materiale to by było na tyle. Ja Wam gorąco dziękuję za obejrzenie go do samego końca. Mówił Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach.